Hej, z tej strony K@cpip i jesteśmy od razu po prologu, który tam przygotowałem. Pewnie od razu go też tam wsadzę jako małą rzecz. I tyle. Pierwsze co to będę chciał tak. Chcę zdobyć Echizen, bo jesteśmy w stanie wojny z tym państwem. Jak on tutaj Fukui. Dobra, podpłyńmy jeszcze, bo chyba tej rzeczy nie było w podstawce, że można atakować okrętami wybrzeże wroga. O, zabiliśmy im 30 kaczy z rusznicami. Więc spoko. Powiem tak, zrobimy na pewno jedną rzecz. Port ulepszymy. To jest stuprocentowe. I weźmiemy sobie miasto, zrobimy. Tutaj chyba ten posterunek dam sobie spokój z nim. Chyba że tam będę chciał zrobić z nim coś jeszcze. Zamiast niego na przykład coś innego, ale tam przemyślę to, dobra. Kupmy sobie jeden okręt dodatkowo tam, żebyśmy mieli 3 okręty do bombardowania i piechotę poborową. Nie chcę na razie więcej piechoty włóczników poborowych. Oni są dosyć, powiedzmy, słabi. I wolę trochę więcej, będę starał się tak, część armii mieć już z rusznicami, a drugą część no z rusznicami albo z karabinkami, jak to tam woli, a część będę chciał mieć jako
Well, I will listen to your words for a time.
jakąś taką,
Do not waste this chance I give to you.
jak to można powiedzieć? Nie, dobra, myślałem, że coś będę mógł wziąć od nich, ale raczej nie. Zobaczmy. W sensie inaczej, to ja tam powiem tak. Nie będzie to typowo całkowicie jeszcze tradycyjna armia, więc tyle. No, okej, wziąłem trochę, sobie ustawiłem już jakiś handel, może wezmę sobie i jedno, czy tutaj, czy tutaj. Weźmiemy sobie tą rzecz z jednego powodu, plus 5 uzupełnień jednostek i kaczy z różnicami. Chyba że wezmę to sobie. Nie, wezmę sobie tych tutaj, żebyśmy mieli szybciej demokratów. Bo mogę też przyjąć teraz mówić, że wprowadzę demokrację do tego tutaj świata. Przecież jak jesteśmy, mamy Obamę, to musi być demokracja. Ród Obamy.
Dobra. Tutaj ustawiliśmy, tutaj dobra. I kończmy na razie. Mógłbym też się bawić w wskakiwanie podatku, ale nie wiem, czy to by nie zubożyło mojego państwa. I to dosyć ostro. Dobra. Tu podejdźcie, zobaczymy, jak tu wygląda. Czy oni coś tu mają już? O, dobra. Napotkano ród Kanazawa. Okej, dobrze. To teraz tak. Połączcie te okręty ze sobą. Wy tutaj podejdźcie pod samą granicę, tak samiusieńką. O, tutaj nawet żebyśmy mieli na drodze od razu. O! Zniszczyliśmy znowuż następnych. Świetnie. I tutaj mógłbym wysłać od razu tutaj tych. I od razu jeszcze dodatkowe dwa oddziały kupmy. Dobra, następna tura. No i co wy tutaj będziecie chcieli zrobić? No. A, i otrzymano misję, by zdobyć Echizen, jasne. Nie, odczekam chwileczkę, jedną rzecz zrobię. Kanazawa ma zaatakować zamiast mnie. Ja sobie będę oczekiwał ich i tyle. Nie będę przecież tracił tyle armii, żeby mój przeciwnik sobie wszedł na bezpieczne i tyle. Więc powiedzmy sobie, że odczekamy chwileczkę i tyle. Poza tym może jeszcze przyślę tutaj więcej armii. Jeszcze dwie tury, dobra. I nie chcę też w zimie atakować, bo to by była najgorsza rzecz, jaką mogę zrobić. Straciłbym po prostu bezsensownie armię. Jestem ciekawy, jak mi pójdzie, bo ostatnio nawet tutaj ładnie mi poszło, więc... A, dobra, nie poszło nic, dobrze. Tutaj weźcie sobie. I koniec tury. Mam nadzieję, że oni odepchną ich i będzie to super informacja. Dobra. No. Załatwili oni swoich i tyle. No i opanowaliśmy technologię tamtą i mamy od razu wiosnę, czyli ludzie są szczęśliwi. Hehehe.
Dobrze i... Mógłbym to zrobić, ale nie wiem, czy nie stracę więcej niż normalnie, więc automatyczne rozstrzygnięcie po prostu zrobimy sobie. 400 żołnierzy, no bez przesady. Straciłem 30 ludzi, tak pewnie znając życie bym stracił o wiele więcej. Ale dobra, tutaj się super cieszę z tego powodu i nie muszę tutaj się denerwować. Mógłbym to zrobić trochę inaczej, ale według mnie to był nawet dobry pomysł. Chyba że tu podejdziesz. O, dobra. Prowincja zdobyta, ród zniszczony, to... Aha, bo teraz ustanowili ich jako powstańców, dobra. Od razu widać, że Obama wygrał i tyle. Demokracja zwycięży. Hehehe. Szkoda, że tylko nie ma infrastruktury tutaj, możliwości robienia na chwilę obecną. A, mojego kurde zarządcę zapomniałem wysłać. Aha, Kanazawa, czyli aha, wy tak, tutaj Wakasa, dobrze. Wy tu gdzieś byliście. What? A, dobra. Oh my goodness, no to średnio. Szybki zapis i od razu zrobimy. Tego się nie spodziewałem. Co? Ja przecież nie kazałem im tego. Przecież tutaj nie powinno być, że nie ustawiłem tego, żeby wyszukiwali tych ludzi pokroju nie AI, tylko normalnych graczy w tą grę. Po cholerę, kurde. A, nie wiem, dobra, za chwilkę sprawdzę to w opcjach. Republikanie atakują. A. Zobaczymy, jak przegonimy ich niedługo. No nie republikanie, tylko poplecznicy cesarza, ale niech będzie, mogę nazywać ich republikanami. Zobaczymy, może to nie będzie takie okropne.
Our enemies have launched an ambush against us.
Aha, czyli powiadacie, że z tej strony jesteście.
As we have been taken by surprise, there will be time to move our army.
No dobrze, okej.
In any way until the fighting starts.
I ruchy, ruchy. Jak najszybciej macie to zrobić i tyle.
Also be aware that the enemy army may attack from both sides of the wall, and as such, we may need to defend ourselves against simultaneous attack from two directions.
Może mi się uda to wygrać. Mamy przynajmniej taką nadzieję. Dobra. I oddajcie strzały przynajmniej, no. Mam taką nadzieję głęboką, że ostrzelacie ich. No, a i jeszcze zapomniałem jedną rzecz sobie powiedzieć, że kupiłem sobie ostatnio nową myszkę, chyba dzień albo 2 dni temu. Ale nie nagrywałem z tego powodu, że nowych odcineczków, na przykład Shoguna, czegokolwiek, z powodu takiego jak wrzucałem na neta już zapasy odcinków, bo będę jechał na urlop i tyle. Więc przy okazji sobie tam oglądałem, bo tak ciężko, powiedzmy sobie, że ciężko mi było tutaj powiedzieć, że to jest naprawdę jakiś super dobry motyw do grania przy takich lagach, bo tam wrzucałem 2, 3 odcinki, po 4 odcinki prawie na raz, to sobie siedziałem i tylko jakieś tam czytałem artykuły. <laughs> O kurde. Wy już kurde tutaj tak? Dobra, odsuńcie się, koledzy. Mam nadzieję, że to nie zrobi mi zbyt dużych problemów. Ustawcie się tak. I tu ustawcie się tak wtedy. Mam przynajmniej taką nadzieję, że to trochę mi tutaj ulepszy tą sytuację. No. Dziwne, że oni nie atakują, bo jakby zaczęli atakować, to naprawdę nie wiem, czy to by nie lepiej im wyszło. <laughs> Bo jeszcze tutaj dostają po wciry od moich żołnierzy. Kurde mole, no. Boję się, że oni zaraz zaczną tutaj się coraz bardziej zmartwieni. Jeszcze jedno, bo coś tak kurde trochę za cicho jest. Ustawienia dźwięku. Troszeczkę bym wzmocnił to troszeczkę, bo tak za cicho jak dla mnie. No, od razu lepiej. Dobra, trzeba wystrzelać ich jak najwięcej, bo masakra. O! Obudzili się, że mają jednak już atakować. No, raczej nie wygram tego. Przynajmniej na 90% stawiam, że nie wygram.
Dobra, wy strzelajcie tutaj i przy okazji będziecie obuchem ich strzelać, więc to przynajmniej tyle dobrego. I atakujcie. No trudno. Może mi się uda załatwić ich. Tutaj. No dlaczego oni stoją za tymi? Kurde. No weźcie mi wytłumaczcie, dlaczego straciliście praktycznie no już prawie 50 żołnierzy, bo kurde stoicie sobie z tyłu jak idioci normalnie. No, dajecie radę sobie nawet. Dobra. Jakaś to super ekscytująca bitwa to nie jest, ale nie chcę też za bardzo tam trzymać ich na szybszym tempie, bo może mi zaraz tutaj wymyśleć coś głupiego komputer. Dobra, wygrywamy tu, tutaj też wygrywamy, no dobra, okej. I teraz bez już ataku wręcz, tylko macie strzelać. Zakończ bitwę. Zdecydowane zwycięstwo. Yeah! Normalnie. Widać, że prawdziwi demokraci zwyciężają. Ha, ha, ha. Nie potrzebują nawet generałów. Zwyciężą nawet trochę lepsze oddziały, ale nie wiem, dlaczego komputer pomyślał, że tak najlepiej zaatakować. Może myślał, że jak ma dwie jednostki strzeleckie, będzie mieć przewagę dzięki temu. Dobra. Mniejsza, ale wygraliśmy, tak czy siak, dobra. I teraz pytanie, bo mamy tutaj Takayama. Takayama ma sojusznika w tym. Dobrze. Oni walczą z Hikoke. To jest ten. Lichy, a wy macie... I teraz pytanie, czy bardziej podejść na południe, czy na północ? I to będzie takie podstawowe pytanie moje teraz. Dobra, no zwolnijmy ich z podatków na chwilkę.
皆の者、出航用意。冒険と栄光へ向けて。
Oni mają trochę więcej armii, to no dobrze. To zrobimy może tak, że... Kosztu werbunku do unowocześnienia, tutaj unowocześnienie. Wiecie co, zróbmy sobie teraz pieniążki, chyba że to.
Kosztu werbunku. Nowoczesnych jednostek. Nie, to nie. To weźmy sobie najpierw tutaj. Monumentalna architektura, będziemy mieć +1 do zadowolenia i kosztu wznoszenia budynków, co jest, myślę, super. A tutaj będę chciał zrobić chałupnictwo, żeby mieć po prostu trochę więcej pieniążków.
そのようにいたします。
Dobra. Tutaj za 5 tur, dobra. On tutaj tak kurde niepewnie zbliża mi się do tych moich granic. Dobra, -2 powiadacie. To nie, wiecie co zróbmy? Na chwilkę sobie podejdźcie i utrzymamy lekko tych tutaj armii i tyle. Wiecie co? To jest kurde bez sensu, żebym brał ten poligon artyleryjski w tym miejscu. Jak już to wolałbym tutaj sobie zrobić inny budynek. Dobra, mniejsza. Wy odzyskajcie to. Dobrze, i tak się zastanawiam, bo oni mają jakich tutaj? Aha, poborowych włóczników, dobra. To zrobimy tak, jedną turę odczekamy i wtedy pomyślę, czy zaatakować, czy nie. Bo tu na razie to nie jest ten koleś, więc okej, dobra. Spróbuję, może zaatakuję te terytoria, bo to są procesarskie, więc... Shinsengumi awansuje, świetnie. Weźcie sobie tutaj i co mamy do represji w prowincjach? Bądź szansy na ucieczkę po nieudanej akcji. To ja wolę sobie do +1 do represji w prowincji, gdzie przebywa. I tutaj wtedy do żarliwości podczas nawracania prowincji, +1 do żarliwości podczas wszczynania rozruchów. Czyli weźmiemy do żarliwości tutaj nawracania prowincji, bo oni są procesarscy bardziej niż szoguńscy. No dobrze.
ご要望は敵はきっと服従する。
Ach, kurde. Nie to tutaj mógłbym... Chyba, żebym wziął karczmę sobie tutaj. Albo tą, szkołę kadetów. Ale kurde nie. Wiecie co, zróbmy sobie najpierw tak. Chałupnictwo ustanówmy sobie w tej prowincji. I tyle. A wy tutaj tą armią wypowiemy wojnę tym. Albo zrobię coś takiego. Zapiszę grę przed tym. Po prostu. I zobaczymy, czy będę chciał tutaj rozwinąć się w tą Takayama. Oni mają 3 prowincje i ktoś im zabrał tutaj tą prowincję. Dobra. Czyli ja bym chciał wtedy tak, wypowiedz wojnę.
Speak plainly. Speak Quickly! Your presence is...
Niech będzie. Mój sojusznik niech się dołączy. O, i generałów uszkodziłem im. Dobra, świetnie.
仰せの通り。
Oki, tutaj, tak, tutaj. Tutaj -1. A to jedną turę możecie sobie wytrzymać na takim czymś, dobra? Jestem ciekawy, czy to pójdzie, bo jeżeli nie, to po prostu wczytam to i tyle. Włącz wizytację, nie potrzebuję żadnej wizytacji. Oni mają, aha, czyli mają dużo oddziałów piechoty liniowej i to jeszcze doświadczonej i kurde, tutaj mają dosyć mocnych ich. Dobra, zróbmy szybki zapis i weźmiemy tutaj, żeby walczyć na polu walki normalnie. Przynajmniej myślę, że to będzie taki przyjemny widok na początek. I o, mój generał Sakai Tadayoshi jakiś. Nie wiem, dlaczego nie nazwali się tutaj Obama. Nie. Pewnie to jest mało znaczący. Po co mają wysyłać Obamę, prawdziwego Obamę na wojnę, jak to nie jest nawet potyczka, którą można by się zdenerwować. Ha, ha, ha. I widzę, że będziemy mogli tutaj się gdzieś w tym miejscu ustawić, żeby mieć przewagę nad nimi. Bo jeżeli on sam zaatakował, to myślę, że on raczej będzie chciał zaatakować mnie niż ja go. Dobra, przepraszam, jeszcze raz zaczniemy ustawiać oddziały z jednego powodu. Nagle mnie wyrzuciło z dziwnego powodu. Nie wiem, chyba że grafika czy coś, kurde, nie wiem, o co chodziło teraz. Takie what? Weźmy sobie od razu, ustawmy dwóch tutaj. Kurde, nie wiem. Jeżeli tak będzie mi się wyrzucać mnie z tej gry, to nie wiem, czy będę nagrywać ją, ale nie, no dalej spróbujemy bez sensu, żebym już po pierwszym wywaleniu ten pewnie zmniejszy trochę grafikę i tyle.
You must hold at all costs, General.
Dobra. I od razu tylko tak opcję, dźwięk. Dźwięk trochę jest, to mi się wydaje jeszcze troszeczkę za cicho. Może ja trochę tutaj, o, dobra. Dobra, przyspieszyłem od razu, żeby szybciej doszli do mnie.
Jakie tutaj mają? A, mają takie śmieszne tutaj hełmiki. No, takie powiedzmy hełmy dosyć śmieszne. Ja mam tutaj po prostu chyba z tego, z bambusa albo z czegoś. Nie wiem nawet z czego to mogłoby być teraz. Kapelusiki, dobra. Trochę czekamy, no trochę czekamy, czekamy po prostu jeszcze na razie. I nawet wiecie co, przesuńmy lekko się tutaj nimi w to miejsce. I odczekamy sobie, dobra, chwileczkę, teraz chcę zrobić coś takiego. Od razu w to miejsce, bo oni zaraz tu powinni wejść w tą tutaj zasięg tych dział. I wykonamy mały wtedy tutaj myk pod tytułem ostrzelamy i zobaczymy, ile umrze. No i... No. To, a, no. Uuu, 60 żołnierzy w jednym oddziale. Jo, ho, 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 ho. To było dobre. To było dobre, naprawdę. I na pewno pewni siebie, pewni... Aha, dobra, stracili tyle żołnierzy i dalej pewni są siebie. No dobrze, okej, nie ma problemu. O! Sneaky! Dobrze. Dobra. Atakujcie ich. Nawet troszkę bardziej przybliżcie się tu. Wami tu przejdę sobie się i tu wtedy na wszelki wypadek gdzieś w to miejsce. O. Dobra. Ładnie. Kurde, dalej coś mi się wydaje, że jest za cicho. Zaawansowane. Tutaj jest dobrze. No, to myślę Windows. No przecież tutaj powinno być chyba ok, ale dobra, mniejsza z tym, bo później zaraz wyjdzie, że będzie za głośno dla tych, co słuchają. Dobra. Ok. Piechotę liniową, dobra. O, tutaj, tu się wbijaj, kolego. Jak to wygląda? Dobra, chodźcie tu. Bez tego i już chodźcie szybko tutaj. Tu zróbcie takie coś od razu. Zamkniemy ich w kleszcze lekko. A, tu. Oddział 1. Dobra. O kurde.
Atakuj, atakuj. I jeszcze jedno, jeżeli możesz, to zrób tutaj, wspomóżmy im. Tutaj, aha, walczymy w miarę, ok, wytrzymujemy, dobrze, dobrze. What? Co wy tu, kurde? <laughs> Normalnie, dobre, dobre. No. <laughs> Dobre to było, dobre.
Their general has fallen.
O kurde, dałem się tu lekko podejść, ale dobra, mniejsza. O kurde, dobre to było. Z dobrej odległości strzelają normalnie. Oddajcie tu salwę, jeżeli możecie. Dobra, jeżeli możecie, to tutaj od razu zacznijcie. I tu wybierzcie sobie tak. Dobra, widzę, że już trochę oddziałów jednak tutaj mam problemów, ale dalej wytrzymują ataki, więc okej jest w miarę. Kurde. Nie, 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 nie. Wiecie co, przejdźcie sobie tutaj na spokoju.
Good news, sir. The enemy general is dead.
I tu atakujcie. I dalej tu. Dobra, świetnie. Wiecie co, teraz jednak nie. Wszyscy atakujcie tu. I tyle. Zwyciężymy. Dobra, zwyciężyliśmy. Dobra. Jednak te oddziały były dobre. Tutaj posunięcie moje były dobre, taktyczne, więc okej. Teraz tak, przestańcie strzelać. Wracajcie się tu, żeby zaraz mi tu nikt ten... I przyspieszmy grę i tyle. Wy sobie cofnijcie się. Tutaj jednym oddziałem tu chodźcie, a jednym oddziałem konnicy tutaj ścigam, dobra? Tutaj ścigam, tutaj ścigam, dobra, świetnie. No, powiem tak, dwa dobre wykonane ataki. Tutaj artylerii, nie artylerii, tylko tego ataku morskiego i załatwiły im chyba jakieś dobre 50, 100 albo 200 żołnierzy. Chociaż byli oni gorszej, jak moje jednostki były trochę gorszej jakości. Przy takich atakach to no, nie dziwię się, że im się nie udało przetrwać. Dobra, i jeszcze tu. Ty, kolego, tu biegasz. Dobra, świetnie. To chodźcie tu, dogońcie ich. Może jeszcze mi się uda zdobyć trochę doświadczenia na moich jednostkach.
The men tire, sir.
Świetnie.
They require rest.
No i minimalne zwycięstwo. Zakończmy bitwę. Obama, Ród Obama zwyciężył kolejny raz. Ha, ha, ha.
Dobra, i myślę, że też skończymy już tutaj. Chwileczkę. Tak, tutaj włucznicy. Nie, nie piszę tutaj o tym, no, jak ten. A, wsparcie. Aha, co? Co? Wsparcie przy... A, wsparcie okrętowe przyczyniło się do strat. Dobra, okej. I myślę, że tą batalią skończymy odcinek.
移動が終わりました。
Tylko niech się skończy tutaj tura ładnie. I od razu o, jedna rzecz. Od razu dołączmy tutaj przed tym jeden morale, szansy na śmierć, a tutaj budzi strach wśród jednostek wroga, obniża morale. Morale gwardii tego człowieka. Aha, nie, to nie, jak to jest morale gwardii człowieka, to tam mniejsza z tym. Czyli wtedy weźmiemy tutaj pruską pikielhaubę. I dodajmy sobie tutaj podczas ataku, jasne. Dobra, jak coś, skończymy na tym odcinek i tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka z tej serii albo z kolejnej serii, którą wymyślę. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, hej!